Tak, słucham?
Chciałem zamówić trumienkę dwumetrową.
Jaką trumienkę zamówić?
Taką ekskluzywną.
A, ekskluzywną, rozumiem.
Tak. Dałoby radę?
Nie, nie dało. Trumienek się nie zamawia telefonicznie.
Aha, no ale chciałem się zorientować, czy właśnie by dało radę zrobić taką w ogóle trumienkę.
Też nie.
No.
Ekskluzywnych to nie ma trumienek robionych.
Nie ma.
Gotowe przywożą.
Gotowe przywożą?
Mhm, tak.
A czemu pan mnie chce oszukać?
A czemu oszukać?
No pan mnie kłamie, że nie ma Pan mnie kłamie, że nie ma ekskluzywnych.
Co to takie Tam nie wiem ekskluzywnych. Może pan ze Stanów zamówi, to będą ekskluzywne.
No właśnie, a ja chcę od pana, bo pan ze Stanów sprowadza.
Nie, ja nie sprowadzam, to pomyłka.
A czemu pan powie, pan mnie chce oszukać? Bo pan tak, trumnę zapłaci za 300.
Proszę pana, a co, ma pan jakiś problem?
Mam problem. Że pan mnie...
Ma pan problem, to dobranoc.
Pan mnie posłucha teraz. Pan za... O. Zrajdżował się, zrajdżował się widzowie.